Jonathan Dunkel. Apokalipsa. Proroctwa Pisma Świętego o czasach końca. Wydanie dziewiąte. Warszawa dwa tysiące piętnaście. Czyta Jan Tuzin.
Rozdział sześćdziesiąty trzeci. Gog i Magog. Zmartwychwstanie zbawionych podczas drugiego przyjścia Chrystusa jest nazwane pierwszym zmartwychwstaniem. Porównaj Ewangelię Łukasza, rozdział czternasty, wers czternasty oraz Księga Apokalipsy, rozdział dwudziesty, wers drugi oraz czwarty po piąty. Zmartwychwstanie niezbawionych po tysiącleciu to drugie zmartwychwstanie. Po nim nastąpi druga śmierć, dlatego czytamy. Błogosławiony i święty, kto ma udział w pierwszym zmartwychwstaniu. Nad tymi nie ma władzy śmierć druga. Księga Apokalipsy, rozdział dwudziesty. Niektórzy teolodzy spekulują, że pierwsze zmartwychwstanie oznacza nawrócenie, a drugie to powstanie do życia wiecznego. Ale ten pogląd jest niekompatybilny z kontekstem. W dwudziestym rozdziale Apokalipsy czytamy, że w pierwszym zmartwychwstaniu wezmą udział ludzie ścięci dla wiary, a słowo ścięci nigdzie w Biblii nie odnosi się do duchowego przebudzenia, podczas gdy zmartwychwstanie, po grecku anastasis, zawsze oznacza fizyczne powstanie do życia, a nie duchowe. Słowo Boże uczy o dwóch zmartwychwstaniach. Porównaj Księga Dziejów Apostolskich, rozdział dwudziesty czwarty, wers piętnasty. Kto nie weźmie udziału w pierwszym, zginie po drugim drugą śmiercią, gdyż drugie zmartwychwstanie jest na potępienie. Nadchodzi bowiem godzina, w której wszyscy, którzy spoczywają w grobach, usłyszą głos Jego. A ci, którzy pełnili dobre czyny, pójdą na zmartwychwstanie życia, a ci, którzy pełnili złe czyny, na zmartwychwstanie potępienia. Ewangelia Jana, rozdział piąty. Słowa z dwudziestego rozdziału Księgi Apokalipsy, nie ożyli inni ze zmarłych, aż tysiąc lat się skończyło, dotyczą niezbawionych, którzy powstaną z martwych po milenium. Szatan znów ma kogo zwodzić, dlatego czytamy, że wyjdzie z więzienia, jakim była przez tysiąc lat pusta ziemia, aby ich zwieść. Ukaże się jako wybawiciel. Skłamie, że to on przywrócił im życie, a także, że jest pokrzywdzony przez Boga. Ludzie, którzy mu wcześniej wierzyli, znów mu uwierzą. Oto jak opisuje to Księga Apokalipsy.
A gdy się skończy tysiąc lat, z więzienia swego szatan zostanie zwolniony i wyjdzie, by omamić narody z czterech narożników ziemi, Goga i Magoga, by ich zgromadzić na bój, a liczba ich jak piasek morski. Wyszli oni na powierzchnię ziemi i otoczyli obóz świętych i miasto umiłowane. A stąpił ogień od Boga z nieba i pochłonął ich. A diabła, który ich zwodzi, wrzucono do jeziora ognia i siarki, tam, gdzie są bestia i fałszywy prorok. Księga Apokalipsy, rozdział dwudziesty. Niezbawieni powstaną z martwych w ciałach, jakie mieli przed śmiercią. Widok to będzie żałosny. Szatan uzdrowi niektórych, aby zademonstrować swoją moc i wlać w nich fałszywą nadzieję w rebelii przeciwko Bogu. Lucyfer podburzy zmartwychwstałych do ataku na miasto Boże, obiecując im życie wieczne. Demony sprowadzą niezbożnych z czterech narożników ziemi, Goga i Magoga, by ich zgromadzić na bój, a liczba ich jak piasek morski. Księga Apokalipsy, rozdział dwudziesty. Apokalipsa nazywa niezbawionych Gogiem i Magogiem. Za tymi nazwami kryją się wrogowie ludu Bożego. Ich archetypem był bałwochwalczy i okrutny naród Amalekitów. Napadali na najsłabszych z Izraelitów, którzy zostawali z tyłu w drodze z Egiptu do ziemi obiecanej, rabując i zabijając ich bez litości. Później zostali za to wyniszczeni jako naród. Porównaj pierwsza księga Samuela, rozdział dwudziesty siódmy, rozdział trzydziesty oraz pierwsza księga Kronik, rozdział czwarty. Haman, który chciał wyniszczyć Izraelitów w czasach perskich, był Amalekitą i potomkiem Agaga. Porównaj Księgę Estery, rozdział trzeci. Królowie Amalekitów nosili tytuł Agag, który w Septuagincie brzmi Gog. Porównaj Księga Liczb, rozdział dwudziesty czwarty, wers siódmy. W piśmie hebrajskim nie zapisywano samogłosek, dlatego Gog i Agag są zapewne tym samym słowem. Gog i Magog symbolizują narody, które atakują lud Boży tak, jak Amalekici napadli Izraelitów. Szatan obieca im nieśmiertelność i zapowie, że Nowa Jerozolima może być zdobyta, a wraz z nią drzewo życia, jeśli ktoś zginie lub zostanie zraniony. On przywróci mu życie, a liście drzewa zaleczą rany. Niezbożni pomaszerują na miasto Boże bez lęku o życie. Na czele staną przedpotopowi mocarze i wodzowie, którzy nie przegrali żadnej bitwy. Z nimi ruszą wojownicy, których imię wprawiało w drżenie dawne ludy. Tłum liczny jak piasek morski otoczy miasto Boże. Przed milenium demony zgromadziły narody świata przeciwko ludowi Bożemu. Po tysiącleciu zrobią to samo przeciwko Nowej Jerozolimie. Góra zniszczenia znów stanie naprzeciw góry zbawienia. Armagedon przeciw górze Syjon. Lucyfer naprzeciw Syna Bożego.
Siódma głowa tylko na krótko zapanuje przed milenium, zanim koalicja niezbożnych się rozpadnie. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział szesnasty, wers dziewiętnasty oraz rozdział siedemnasty, wers dziesiąty. Podobnie po milenium diabeł będzie uwolniony na krótko, jak czytamy w Księdze Apokalipsy, rozdział dwudziesty. Wielkie zgromadzenie niezbożnych pod wodzą szatana po milenium jest odrodzeniem koalicji stanowiącej siódmą głowę bestii przed powtórnym przyjściem Chrystusa. Ta koalicja jest ósmym, jak nazywa ją Księga Apokalipsy, rozdział siedemnasty, wers jedenasty. Ósmy jest z owych siedmiu, gdyż gromadzi wszystkich niezbożnych, włącznie z tymi, którzy żyli za panowania mocy symbolizowanych przez siedem głów bestii. Zgodnie z dwudziestym rozdziałem Księgi Apokalipsy, ósmy idzie na zatracenie, ponieważ ludzie i aniołowie, którzy dali mu posłuch, zginą wraz z Lucyferem w jeziorze ognia.